Patrzcie to. Patrzcie to, co to jest. Patrzcie to. <laughs> Jaki piękny, jak on pozuje dla was. czterdzieści centymetrów. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Co tu się wydarzyło. Przepiękna, ta gruba czterdziestka po prostu. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Mistrall Fishing. Zabiorę Was dzisiaj na wyprawę w poszukiwaniu wielkich, grubych okoni. Mam na myśli okoni pod czterdzieści centymetrów. Woduję się na rzece i płynę dzisiaj na ogromną wodę, na którą jest Zalew Wiślany. Więc będą to okonie morskie. Więc co? Yy, zostawcie, pamiętajcie, łapę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale Mistrall Fishing, a my widzimy się już w drodze na zalew i mam nadzieję przy rybach. Na razie. Jest ryba. O, sandacz pięknie. Ale przywalił. O, ale przywalił. Pięknie. A nie okoń, Boże święty. To okoń. Ja pierdzielę. Jaki oks, patrzcie to. Patrzcie to, jaki oks. Ja pierdzielę, myślałem, że to sandacz. A to wielki okoń. Jezus Maryjo. Ale jak powalczył. Zobaczcie to. <laughs> Zobaczcie to, ja pierdzielę. Zobaczcie to.
O, zobaczcie to, jak zassał. Tutaj to okonie jednak to nie bawią się w tańcu. Zobaczcie. <laughs> Jaki garbus, czekajcie, zmierzymy go. trzydzieści cztery centymetry. Przepiękne. Dobra, do siateczki go. Ale tego to bym się nie spodziewał. Tego to bym się nie spodziewał. Że to będzie okoń. No to ci tak mi przygrzmocił. No ale nic. <laughs> Jaki okoń. Na sandaczóweczkę do dwudziestu czterech gramów. Też na lekko, ale jest chociaż czym to wciąć. I przynęta ma również większy haczyk, więc, więc to jest ważne tutaj. A twardą wędką, większym, większym hakiem, większą przynętą jest zdecydowanie łatwiej. Przepiękne. Ale tak się postawił, tak powalczył, że normalnie byłem pewny, że to sandacz. Takie branie też mocne sandaczowe. No bo było widać, jak tą przynętę połknął. Siedzi? Sandaczyk, ale malutki. Zobaczcie. Kargulenka. <laughs> Kargulenka najmniejszy w tym roku. To kargulenka, ale też zassał. <laughs> Ile ten sandaczyk ma? trzydzieści cztery centymetry, jak tamten okoń. Przepiękny jesteś. Przepiękny, ale uciekaj, wariacie. <laughs> Rośnij. Pięknie. No to się, no to się fajnie zaczęło. I okonie, i sandacze razem sobie mieszkają. No to dobra. Próbujemy.
Zalew Wiślany, tak jak widzieliście i tak jak widzicie, to jest wielka woda. Jest gdzie tej ryby szukać. O, tam coś goni. Jest, jest rybka, ale to będzie chyba, chyba okoń. Albo mały sandaczyk znowu. Okoń piękny. No to... <laughs> No to mi się wkręciło dzisiaj. Ja pierdzielę, jakie okonie. <laughs> O Jezus. Zobaczcie, jak zasał. <laughs> Ten jest chudszy, ale jeszcze dłuższy. Przepiękny. Zobaczcie go. Przepiękny okoń. Przepiękny. <laughs> Coś pięknego. Ile on ma? To samo. To samo. trzydzieści cztery centymetry. Wezmę sobie mały podbieraczek. Ale okonie na takie przynęty biorą. Coś po prostu dzisiaj niesamowitego. <laughs> Coś niesamowitego. <laughs> Coś niesamowitego powiem. Potężne brania. Mam dla was niespodziankę. To jest ta niespodzianka. Tak oglądałem tu ten materiał i patrzę, że bardzo, bardzo fajnie wykorzystywało się ten malutki podbierak gumowany do podbierania okoni. I w związku z tym udało mi się załatwić z firmy Mistrall dla Was również taki podbierak i z nim będzie związany konkurs, więc oglądajcie bacznie film, a ja w tym filmie powiem Wam, jakie są zasady. On zaczyna troszkę wiać. Siedzi, przysiadł. Ale przysiadł okoń. Jest. Ale walczy. Znowu piękny. Co tu się dzieje po prostu dzisiaj? Co tu się po prostu dzisiaj dzieje? Co tu się po prostu dzisiaj dzieje? <laughs> Ja nie wierzę. Czy można, czy można chcieć czegoś więcej? <laughs> Ja pierdzielę, jakie ryby.
Jest! O, ale przywalił też pięknie. Co rzut okoń. Też piękny. I to na takie przynęty wielkie. Co rzut okoń i to na takie przynęty, mówię wam. Ten jaki ciemny. Jaki piękny. Ciemny. Piękny. Zobaczcie, jaki ciemny. Piękny. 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 <laughs> Piękny. O, ale pięknie. Jaj, było branie. Ale przywalił. A duża jest przynęta, duża, no. Przynęta chyba z dwanaście centymetrów. I jeszcze jest taka dość okrągła. O, ale było branie też. Ale to są cały czas okonie. No, nie są w stanie teraz drugie branie nie wcięte, trzecie. Nie są w stanie pobrać tej przynęty, bo duża przynęta jednak. Piękne ryby, piękne okonie tutaj są na tym zalewie. Piękne sandacze, piękna woda. Szkoda niestety tylko, że tak osiatkowana mocno, bo gdyby nie te rybacy, nie te siatki, to by naprawdę byłaby to przepiękna ryba. Ale przez to, że... Widzieliście to? Normalnie wyszedł albo okoń, albo sandacz. Do powierzchni samej. Ole było też.
Jest. Co to będzie? Co to, co to? Ładnie chodzi. Okoń. Okoń, piękny. <laughs> Ja pierdzielę. Rewelacja. Taki sam jak tamten. To okonie tak wychodzą. Przepiękne te okonie są. Przepiękne. <laughs> Zobaczymy. Biorą. Nie powinienem zmieniać ani przynęt, ani wędki, ale ja bym sobie powalczył z takimi okoniami na okoniówce. Więc biorę mojego ulubionego Projigiera do ośmiu gramów. Tantka na końcu i zobaczymy. Założę też taki kolor, tamten był taki zielonkawy. Motor Fire Tiger. To założę tutaj też taką tantę Fire Tiger. Choć one widzę, że aż podchodzą do powierzchni. Nie wiem, czy na tantę będą chciały brać, no zaraz się okaże. A była, spadło coś podczas podbijania. Jest! Okoń. Ale zobaczcie, mała przynęta. To i akurat tutaj widać mała ryba. Mam nadzieję, że tak nie będzie, ale zobaczymy. Siedzi, ale okoń też. Ładny okoń.
Czyli tantki też lubią. <laughs> Przepiękne. O, ten grubiutki jakby. Piękny. No czyli nie ma znaczenia, mogą być i duże, i małe przynęty. Na tą tantę na pewno powinny z, z chętniej ją pobierać. Ale było branie. Nie wcięło się. Jest delikatne branie. Okonek, a nie za duży. Ale jest. Hopsa. Nieduży. Ale jest. Siedzi. Na tą dużą przynętę. A będzie ładny okoń znowu. O kurczę. Piękny, albo sandaczek będzie. Ale chodzi. Piękny, piękny okoń, ogromny. Ogromny. Cztery dychy będzie. Piękny, piękny. O Boże, jaki okoń. O Boże, jaki okoń. Jaki jest nabity. Zobaczcie to. Ale baryła gruba. Ale baryła gruba. Ile on ma? Patrzcie to.
czterdzieści centymetrów. czterdzieści centymetrów okoń. Ale kwadratowy. Baryła. Baryła po prostu. Ja pierdzielę. I to na taką przynętę. <laughs> Jaki okoń. Patrzcie to. Patrzcie to, co to jest. Patrzcie to. <laughs> Jaki piękny, jak on pozuje dla was. czterdzieści centymetrów z polskiej wody. Przepiękna ryba. Przepiękna ryba. Ale zobaczcie, jaki on jest gruby. Jaki on jest gruby. Piękny. Przepiękny. czterdzieści centymetrów, no. Pierwsza czterdziestka w tym roku. Rewelka. Rewelka. <laughs> Tak jest. Do wygrania ten tutaj oto podbierak. Rewelacyjny, używam go już od dwóch sezonów. Tak jak widzieliście, sprawił mi się mega fajnie do podbierania na szybciutko tak okoni. Jest lekki, aluminiowy z gumowaną siatką. Wysuwana rękojeść, rewelacyjna jakość. Ale przechodząc do brzegu, co trzeba zrobić, żeby zdobyć ten oto tutaj podbierak? Na pewno oglądaliście film już. A więc nie będziemy zgadywać, jaki okoń był największy, bo wiadomo, jaki był okoń największy. Proszę zgadnijcie, ile centymetrów miał najmniejszy okoń złowiony w dzisiejszym odcinku przeze mnie. Konkurs trwa dwa tygodnie. Konkurs jest tylko i wyłącznie dla subskrybentów Mistrall Fishing. I co najważniejsze jeszcze, trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Życzę Wam szczęścia. Osoba, która zgadnie, tu będzie najbliżej, wygra tutaj ten oto rewelacyjny podbierak. Jest o co walczyć. A ja już wracam dalej do filmu.
A to jest dla porównania trzydziestka piątka. Różnica jest ogromna. Ogromna. Po prostu wspaniałe. Wspaniałe są. A tutaj piękne trzydziestki piątki. Przepiękne okonki. Cudowne. Ten jeden chyba chce dla Was ładnie popozować. <laughs> Fajny. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Co tu się wydarzyło. Przepiękna, ta gruba czterdziestka po prostu zrobiła taką robotę mi dzisiaj. Zrobiła mi taki dzień dzisiaj. Ten okoń mi zrobi taki dzień dzisiaj. Wspaniała, piękna, gruba czterdziestocentymetrowa ryba. Przepiękna. Zwracamy jej wolność. Musi się, musi się wytrzeć i, i będziemy mieli nowe, piękne okonie. Żegnaj. Piękne. Ale połów dzisiaj. Ale połów dzisiaj. Przepiękne okonie. Tego dużego już wypuściłem, czterdziestaka. Parę trzydzieści pięć, okoń trzydzieści cztery. Przepiękne łowienie. Chwila po prostu ławica znaleziona i takie piękne okonie. Coś pięknego. Piękny jest. Piękny. Piękny. Na takie duże przynęty brały. Coś pięknego. Wracaj. Piękne ryby. Piękne okonki. Zwracam im wolność. Niech uciekają. Piękne są. O, ten jakie ma piękne barwy. Zobaczcie, jaki on jest pięknie ubarwiony. Przepiękna ryba. Przepiękny jest. Piękny. Wracaj. Wracaj, łobuzie. Wracaj, pa. I zwracamy pięknym okoniom wolność. Niech wracają. I tak kończymy dzisiejszy film. Jestem mega zadowolony. Takie piękne ryby, czterdziestak złowiony w tym nowym roku i te piękne po trzydzieści cztery trzydzieści pięć centymetrów, takie grube okonie, takie brania. Wymarzony dzień na rybach. Dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję, że oglądacie filmy Mistrala. Dziękuję, że Wam się podobają. Pamiętajcie, zostawicie jeszcze łapę w górę dla zasięgu, żebyśmy mieli siłę kręcić takie filmy dla Was.
I zostawcie komentarz, jak tam u Was, czy biorą okonie, czy nie. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach na kanale Mistrall Fishing. Wędkarska piona. Na razie.